Siemanko, witam was widzowie. Dzisiaj powiem wam, co ile będą dni się odbywały odcinki albo, albo kiedy. Więc tak. Odcinki będą się odbywały, myślę, że co, co dwa dni. Yy, wakacje może, bo znaczy będą się tak pojawiały. Jeden, dwa dni. Staram się dla was nagrywać, ale jak czasu nie mam, to przepraszam was. Jeśli nie będzie odcinków. Ja to spokojnie nadrobię. Jeśli będę miał czas, wszystko nadrobię, obiecuję. Będzie na pewno filmiki, filmy. Yy, I tak, co na tym kanale się będzie odbywało? Wiem, że na razie Fortnite'a tylko nagrywałem. Fishing Planet. Dobra, no to tak. Przejdźmy do Fortnite'a. Na, najpierw yy, For, Fortnite oczywiście będzie nagrywany. Fishing Planet i uwaga, dochodzi jedna gra. Dochodzi Farming Simulator. Na razie nie będę nagrywał, bo mam tylko siedemnastkę, a dziewiętnastki nie kupowałem, bo nie miała, nie, nie, znaczy stać mnie było, ale nie chciałem kupywać y, wszystkich farmingów. Więc mm, tylko te trzy gry. Może kiedyś jeszcze wyjdzie jakiś, nie wiem, G T A pięć online, coś takiego. Więc um, no, więc dziękuję wam bardzo za o, o, oglądanie. Wiem, że krótki trochę ten film, ale no chciałem wam powiedzieć, co ile dni będą nagrywane odcinki, albo co ile godzin. No może, mo, może, może jak będę miał czas, to będą nawet codziennie filmiki, bo y, odcinki, przepraszam, bo mm, jak dużo nagram odcinków, to będziecie mieli co do, co do oglądania, a wiem, że na pewno nie mam dużo widzów, więc dużo osób nie będzie oglądało moich filmików. Przepraszam was bardzo. I, i tak, będę się jeszcze starał, żeby miniaturki jakieś, nie wiem, robić. Um, bo naprawdę na live'ach, przy... a właśnie, propos live'ów, zaraz przejdziemy. Miniaturki będą robione. Um, postaram się je co ro robić co, co odcinek. Um, no, więc yy, pro, propos miniaturek, znaczy to już skończone. A, baner, teraz baner. Do baner, baner, przepraszam was, że nie mam, ale nie mogę ustawić. Próbo- na komputerze teraz będę próbował, jeśli w ogóle dostanę. Mam laptop, tylko że on mi nie bardzo działa, bo mam dysk zepsuty, przepraszam. Ale obiecuję, jak od razu będę mógł włączyć, yy, będę miał baner, będę mu, miał możliwość baner ustawić, no to oczywiście ustawię. Przepraszam was bardzo, że nie mam baneru. No i, yy, a, i propos live'ów. Na live'ach nie mogę miniaturek wstawiać. Dlaczego? Dlatego, że na telefonach się nie da. Da się, Ale to mm, nie, nie tego, nie jak się nazywa. Nie wiem jaką, ym, to jak, jak się nazywa, aplikację. Y, jeśli wiecie jakąś aplikację na live'a, żeby wst- na Y T Studio się nie da, już podkreślę, bo mam Y T Studio i próbowałem, nie mogę, tylko na y, odcinkach, a powtórki z live'ów, y, tylko na powtórek z live'ów y, mogę, czyli to jest jako odcinek na Y T Studio. Więc jakbyście mieli jakieś aplikacje, że można, można dodawać miniaturki na live'ach, no oczywiście na P S cztery na telefonie ustawić, to piszcie w komentarzach. Więc tak, ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli macie jakieś wątpliwości, znaczy nie wątpliwości, jeśli macie jakieś pytania dotyczące tego kanału, wiem, że już nagrywałem odcinki, on powinien być na samym początku ten odcinek, co teraz go nagrywam, ale chcę go teraz wam nagrać, bo powiedzieć jak, o co chodzi i tak dalej i tak dalej. No. Więc jak macie jakieś pytania jeszcze do mnie, zadawajcie je, bo na Q and A może się przydadzą też pytania, więc piszcie w komentarzach. Ja wam dziękuję za oglądanie, sub, dzwoneczek, łapka w górę, no i komentarz oczywiście. Ja K C dla was siema.